Nie. Myślę, że to jest mało śmieszna, ale bardzo w naszym stylu komedia. W dodatku animowana. Halo? Nie, musiało mi się przysnąć na chwilę. Pracuję cały czas nad scenariuszem. Śni mi się po nocach, nie sypiam dobrze. Nie klej się, muszę to wszystko jeszcze jakoś zebrać do kupy. Ej, muszę kończyć, zadzwonię do ciebie później. Idzie do łazienki, kończy jej się papier. W ręku ma tylko swój scenariusz. A może jakaś przyjemna abstrakcja? Taki metafizyczny świat duchowy. Za pomocą kropek i kresek tańczących w rytmie salsy. Salsy, kurwa, nie dzwonka. Znowu zapomniałam. Już idę. Jestem już. Za późno. Jak ci idzie? Świetnie. Ale powiedz, udało ci się go sprzedać? Prawie. Byłam tam ostatnio i opowiadałam, że chcę zrobić taki film o robieniu filmu o filmie. Dziewczyna się budzi ze snu i rozmawia o filmie, który robi. Sama ze sobą rozmawia. Konfrontuje się ze swoją wrażliwością. I to w pętli, bo to będzie takie, w takiej poetyce snu, takie oniryczne. Ale oczywiście z humorem. I co myślisz? Ma potencjał, ale brak puenty. No i mam pętlę, ale kurwa nie mam puenty. Może cały czas nad tym myślę. Intensywnie. Wydaje mi się, że w filmie ważne jest, żeby dotknąć, przetrawić swoją teraźniejszość i ją wydalić. Nawet jeśli tak jak moja nie ma puenty. Ekstrementy i fekalia zawsze śmieszą. Obie podchodzą do okna i rozmawiają o filmie i ekstrementach. Czas na pseudointelektualny żart. Kogo wita ołtarz? <laughs> Ołtarz wita stworza. Ej, to akurat było dobre. Tylko nie nasze wywalane. To jest jakiś dramat. Nie. Myślę, że to jest mało śmieszna, ale bardzo w naszym stylu komedia. W dodatku animowana.
Halo?